Przede wszystkim tworzyliśmy drużynę w pierwszej połowie i mimo zmian w drugiej połowie dalej tworzyliśmy drużynę. O to właśnie chodzi, żeby nie grała jedenastka, dwunastka, tylko wszyscy zawodnicy, bo liga jest wyjątkowo długa i każdy musi pomóc tej drużynie, każdy. Ja przywiązuję wagę do tego, żebyśmy tworzyli zespół, kolektyw, wtedy każdemu będzie łatwiej. A to, że wygrywaliśmy, ale tak jak mówię, wygraliśmy po kolektywnej grze i dlatego można być optymistą, aczkolwiek tak jak mówię, ciężka runda i trzeba dać siebie wszystko.
Na pewno tak, na pewno myślę, że możemy być bardzo zadowoleni z tego sparingu. Wiadomo, że nie ustrzegliśmy się błędów, no ale jeszcze mamy trochę czasu, żeby je przeanalizować i wyeliminować je przed tym startem ligi. Ale na pewno tak, sparing pozytywny. Myślę, że w końcu było widać, że jesteśmy zespołem, że jesteśmy drużyną, że każdy walczy za każdego i tak to mam nadzieję, że będzie wyglądało też w lidze. No, jednak Wisła miała tam jakieś swoje sytuacje, tak, więc z czegoś się musiały wziąć gdzieś na pewno złe ustawienie, jak i w pierwszej połowie, gdzie Małecki miał sytuację sam na sam, jak i przy tym karnym, więc jest co jeszcze analizować, no ale tak jak mówię, oby na lidze tych błędów już nie było. Znaczy na pewno możemy być <clears throat> zadowoleni z tego, jak to wyglądało, ale myślę, że liga to jest zupełnie, zupełnie inne rozgrywki i myślę, że musimy być skoncentrowani i skupieni, tak jak to na tym dzisiejszym spotkaniu. Nie możemy się rozluźnić i pracować dalej tak, jak pracujemy.
Na pewno cieszy nas bardzo wygrana w takim sparingu, bo ostatni sparing przed ligą jest zawsze dla drużyny ważny. To jest jakiś tam drogowskaz, jakiś punkt odniesienia. Chcieliśmy zagrać na zero z tyłu, chcieliśmy wygrać mecz na wyjeździe z dobrym przeciwnikiem. Natomiast do optymizmu też jeszcze trochę nam brakuje, także tu jest jeszcze dużo błędów w drużynie, to jest nowy zespół, który się dopiero tworzy, ale widzę, że chłopcy chyba też widzą, że idziemy w dobrym kierunku i mówię, o pełnym optymizmie nie ma co na razie mówić, bo to na razie takie została wlana delikatna dawka otuchy w nasze serca, ale widać, że coś drgnęło. Cały czas mówiłem w szatni, że ma grać i wygrywać zespół, nie 11 piłkarzy i trzymamy się tego bardzo, bardzo mocno i mam nadzieję, że tak będzie. Natomiast na końcówka tego meczu trochę rzeczywiście zamazała ten obraz, bo niepotrzebnie wdarł się w grę chaos, do tego zrobiliśmy rzut karny, który co prawda nie został wykorzystany, ale mogło to zamazać wynik meczu. Natomiast były duże fragmenty fajnej gry, mądrej gry przede wszystkim i to cieszy. Znaczy ja powiem tak, trzymajmy się spokojnie do poniedziałku, Siądziemy, ustalimy sobie już taką bardziej ścisłą kadrę. Młodzież na razie zdobywa szlify. Tutaj nie będzie tak, że z tej młodej grupy zawodników ktoś tam znowu wielu odpadnie, bo oni cały czas będą z nami trenować, więc na razie wstrzymajmy się z tym. Widać, że chłopcy robią postępy, natomiast takie jakieś decyzje wiążące siądziemy w poniedziałek, o tym będziemy decydować.
Mhm. Zapytam jeszcze o Łukasza Surmę. On zagrał na Wesołej jedną połowę, dzisiaj jedną połowę. Jak u niego wygląda dyspozycja? Szansa, że on będzie na Lecha gotowy?
Znaczy, że będzie gotowy na Lecha na 100%, to myślę, że nie. Natomiast no, Łukasz nadrabia w ekspresowym tempie zaległości. Jest dopiero tydzień w treningu, ale to jest na tyle rutynowany, mądry zawodnik, przede wszystkim piłkarz, że myślę, że nadrobi to szybko. Natomiast no, musimy jeszcze trochę czasu poświęcić, żeby Łukasz był w takiej dyspozycji, jaką byśmy chcieli. On sam o tym wie, że jeszcze trochę mu brakuje, ale Łukaszowi jest na pewno łatwiej, ma dużo umiejętności piłkarskie.
A myślę, że pokazaliśmy, że potrafimy grać kompaktowo jak zespół i znów nie traciliśmy bramki, bo już wiem, że te mecze sparingowe nie byli wszystkie z dobrymi zespołami, ale nie tracimy bramki i myślę, że to dla nas jest taki dobry sygnał, nie? Że przeciwko tej sezonie poprzedniej myślę, że to jest naprawdę super sygnał. Oczywiście, no bo te sparingi nie byli z trudnymi zespołami. Myślę, że dzisiaj ten sparing nam pokazał, że jesteśmy w stanie zagrać dobry mecz z dobrym zespołem. Ono to jest w zależności od meczu, jaki jest mecz, jak się układa mecz, ale powiem tak szczerze, że z Grzesiem Kuświkiem mi się grało dobrze, nie? Graliśmy ze sobą tylko raz, ale grajemy się z nim super, no bo my biegamy za siebie, coś tam jakoś się rozumiemy, ale dzisiaj ze mną grał Marek Zięciuk i też to jakoś nie wygląda moim zdaniem źle, ale jak mówię, z Grześkiem gra się dobrze. No.